Siema. Ostatni film spodobał się dużej ilości osób, więc postanowiłem zrobić kolejny. Więc jeśli ten też się spodoba, zostawcie łapeczkę, subika, dzwon. Trzeba tą postać zlevelować na 90 poziom, bo miałem, jak ktoś widział, to miałem w poprzednim filmie max do 80. Zobaczmy, czego brakuje. Tak szczerze, nienawidzę tego bossa. Jest całkowicie popierdolony. Dobra, wchodzi Ganiu. Moja pierwsza postać, jaką dostałem.
What are my orders?
Tak szczerze uważam, że to jest najtrudniejszy boss, jaki istnieje, ten nietygodniowy.
Access denied.
Ja kiedyś pierwszy raz nim walczyłem, to sobie włosy z głowy wyrywałem.
That's far enough.
Kurwa mać.
Squall and Fury. Upon the gale.
Co to kurwa jest? Dobra, dobra, spokojnie. Co się dzieje? Dobrze. Puh. Dobra. Było ciężko. Ile mi w ogóle potrzeba? 9. To idealnie jak z 3 dostanę 3. Zobaczmy. Akurat mnie stać. Jest dobrze. Obrzydliwe. Dobra, podejście numer 2. Spróbuję to zrobić bez obrażeń.
You're dead.
Kurwa. No nie da się tego zdodżować, bo on to robi bez animacji prawie.
Know your place.
O mordę, dobra.
Going in! Let's light it up! Born of ice and fire.
The wind rises. That's far enough. Search for it.
I can fix this.
Dobra, ja już znam jego spela. Uuu! Pyk. Leżysz. Dobra, musi być 3, musi być 3. Wszystko na 3. 3. Jest. Obrzydliwe. W ogóle, tak się zastanawiałem, co by niby można było nagrywać z tego Genshina. No i tak szczerze to Genshin do nagrywania jest turbo nudną grą. Dosłownie, tu się nie dzieje nic ciekawego, a nie będę nagrywał poradników. Od tego mamy innych ludzi. W ogóle się wam pochwalę. Jakiś zajebisty goblet mi dropnął. Ja cię kurwie. Przecież to ma takie pierdolnięcie.
Squall and Fury.
Oni są pojebani? Jak to daleko muszę iść?
Search forth.
O, było warto.
No touch.
Ty.
Upon the gale.
Dobra, to jest do zdodżowania.
Access denied. This is long overdue.
Do zdodżowania. Nabi! Dobrze.
Cry loud.
Oj, nie zdążyłem.
How amused.
Born of ice and
Too slow.
No ty!
Behold.
Dobrze. Teraz dropnie 3 z rzędu, jesteśmy w domu. Dobra. Obrzydliwe. Dobra, resztę sobie wbiję poza odcinkiem. Także no, macie szybko odcinek, bo poprzedni się przyjął. Jak też się ten przyjmie, to może jeszcze coś nagram, chociaż w tej grze nie ma nic do roboty. No i siema, możecie pisać pomysły na odcinki, jak ktoś to obejrzy.